Dziękujemy za ustawienie kamery.
Będzie karton
Szkoda, że kamerzysta już wyszedł, bo dwadzieścia pięć procent widowni poszło.
Później sobie obejrzę.
Ale dobrze ustawił.
A no, twierdzi, twierdzi, że tak, że on z tego żyje, tak powiedział.
Potwierdzam, widzę was.
Czy wy coś rysować będziecie? Coś potrzebujecie?
Nie, w zas- jakiejś instrukcji?
Jakichś
Zawsze. Ale rysować materiał tak, na razie, na razie nie.
materiałów? Dobra.
Ale o, o, od teorii, tak, tak.
Zacznijmy od części teoretycznej.
Dobrze.
Jak się trzyma ołówek.
Tu są jeszcze wolontariusze, coś chętnie posłuchają.
<laughs>
Nie, ale to się ludzie zbiorą, spokojnie, bo my
Tu ludzie się zaraz,
Wolontariusze
też...
zaraz się
posłuchają.
Ale nie, to jest, jest całkiem spokojnie.
zejdzie.
No, my na dziesięć minut przed warsztatami też nikogo nie mieliśmy, a tak nagle jak się pojawiło, to cała sala.
No. Nie, to akurat osiem minut, jeszcze dwie mają.
Bo to jest taka niefortunna sala, że zanim ludzie ją znajdą.
Te tłumy mają dwie minuty.
Właśnie, może pójść i kierować.
Ja bym tak oficjalnie e, zaczął może. E,
O najntisach. Tak, to nie, to nie o smokach, to tak.
o najntisach porozmawiamy, tak.
Tak, tak.
Dla wszystkich, którzy nas będą oglądać przed monitorami, dzień dobry. Ja nazywam się Jan Sławiński, moim gościem jest Wojciech Glanowski, tak?
Dzień dobry. Wojciech Glanowski.
I porozmawiamy o jego drugim komiksie, e, który niewiele ponad rok po debiucie. I też może na początek właśnie spytam o to Jasło, czyli twój pierwszy komiks. Jak mógłbyś powiedzieć, dlaczego w ogóle taka tematyka, skąd pomysł na ten album?
Na Jasło?
Tak.
Na Jasło. Na Jasło pomysł był y, dla mnie, y, powiedzmy, rodzinno-naturalny, ponieważ moja mama pochodzi z Jasła, więc ja znałem historię zburzenia miasta. Y, jak zacząłem o tym czytać, okazało się, że to jest ewenement y, na pewno na skalę Polski i wymyśliłem, błędnie, ale wymyśliłem, że będzie to dobry pomysł, żeby narysować debiut, który mógłby być widowiskowy i opowiadać o prawdziwej historii, ale mało znanej. I no, gdy już miałem wszystkie plansze gotowe, zaniosłem to do Timofa. Timof teraz, teraz widzę, że ku mojemu zdziwieniu zastanawiał się trzydzieści sekund, czy to wydać. Natychmiast się zdecydował, że to wyda, ale mi powiedział, że to po prostu y, będzie niszowe. I to było bardzo, bardzo niszowe. Debiut bardzo niszowy. Co prawda Muzeum Regionalne w Jaśle zrobiło mi spotkanie autorskie, na którym było więcej osób niż tutaj, <laughs> ale niewiele więcej. I w Jaśle, mieście tak deklara-, deklarującym się bardzo prawicowo i z zamiłowaniem do, do tradycji, nie, nie wiem, może dziesięć egzemplarzy się sprzedało, może, może piętnaście.
Także rzeczywiście Timof miał rację, że y, historia, nawet jeżeli jest y, ciekawa, unikatowa i, i, i niestandardowo narysowana, bo ja staram się dłubać przy rysunkach tak, tak szczegółowo, y, nawet taka historia no, nie sprzedaje się, historia się nie sprzedaje.
Bo to jest w ogóle ciekawa ścieżka kariery, że tak powiem, bo zwykle jak twórcy zaczynają, to często te właśnie debiuty są takie bardziej osobiste, oparte na jakichś takich własnych doświadczeniach, a ty zacząłeś trochę od innej strony. Właśnie najpierw zrobiłeś ten komiks o Jaśle, potem o najntisach i właśnie czy ten drugi twój album można nazywać komiksem autobiograficznym?
Tak trochę, autobiograficzny, znaczy trochę, a może nawet bardzo. Ja, hmm, ja tam chyba tak potraktowałem siebie pretekstowo. Ja tam w zasadzie jestem na każdej stronie, o nieomal, ale on nie jest raczej o mnie, co o jakimś takim kształtowaniu się zrozumienia w, w mężczyźnie, znaczy najpierw w chłopcu, a potem w mężczyźnie, zrozumienia dla y, kobiecości takiej, którą my tak tradycyjnie i niesprawiedliwie odbieramy i jesteśmy uczeni tego w naszych domach, o, o tej tak zwanej tradycyjnej roli kobiecej. Yy, tak, no ja, ja po prostu przez, przez te mo- moje doświadczenia życiowe, no, yy, w pewnym momencie sam musiałem zacząć ogarniać wszystko, co, co kobiety, w, jak to kiedyś tam słyszałem, yy, po, po, ksiądz proboszcz mówił, że w taki cudowny, łatwy sposób ogarniają i nagle to się okazało, że to jest cholera tak strasznie dużo roboty i tyle myślenia, że pamiętam, że kiedyś robiłem sobie obiad, rozwieszałem pranie, ale też prasowałem koszulę na wyjście i to robiłem jednocześnie i wyprasowałem nie tą koszulę, którą sobie przygotowałem, autentycznie, a pomyślałem, że jakby to robiła kobieta, to by ona jeszcze jakieś tam dziecko, prawda, jeszcze by rozmawiała przez telefon, a ja już tych trzech rzeczy już, już się tam prułem na, na, w szwach. No. O, o tym jest ten, o, o tym jest ten komiks, żeby po prostu docenić rolę kobiet w codzienności.
Jest to w pewien sposób taka uniwersalna historia i chciałem zapytać, czy przekładając te właśnie swoje doświadczenia na komiks, to w jakiś sposób starałeś się je, no właśnie tak upowszechnić, żeby trafiły do jakiegoś szerszego grona, czy po prostu masz do opowiedzenia taką historię, która prawdopodobnie przydarzyła się też wielu innym mężczyznom?
No może dlatego, że, że ona przydarzyła się wielu innym mężczyznom, ale może nie wszyscy wyciągnęli takie wnioski, jak, jak ja wyciągnąłem. Nie wiem, no pani korektorka, redaktorka, która y, Pani Iza, która robiła redakcję tego komiksu, czytała to bardzo wnikliwie, no powiedziała takie, no miłe oczywiście słowa, że takich mężczyzn już nie ma. Albo są, są w jakimś tam szczątkowym, w szczątkowej liczbie. Myślę, że przez to, że on, no starałem się go zrobić uniwersalnym i, i powsadzałem na różnych stronach takie, takie powiedzmy smaczki z lat dziewięćdziesiątych, które mogą się kojarzyć mojemu pokoleniu. O, może ktoś powie, o, rozpoznaję tego robota, o tutaj, tutaj yy, jakiś tam, albo kurę na, na, na jajka taką, którą w kuchni czasem mieliśmy. No tym się starałem zrobić tą, tą historię uniwersalną, yy, chociaż ja myślę, że on jednak jest ten komiks dla kobiet, a nie dla mężczyzn.
Okej, to do tego może jeszcze przejdziemy, natomiast tutaj bym jeszcze zapytał o jakby proces powstawania tego komiksu. Czy od razu miałeś taką jasną wizję tego, co chcesz powiedzieć, bo właśnie mówisz, że to jest komiks dla kobiet, że on przedstawia no, pewien ten typ osobowości, który zanika i tak dalej, bo ja jakoś sięgając po niego, nie wiedząc nic o nim, to bardziej myślałem, że to będzie właśnie takie, wiesz, nostalgiczne spojrzenie na na przykład popkulturę tamtych czasów, gdzie mamy dużo takich w ogóle właśnie prac, które do tego się odwołują, natomiast no potem w jakimś, z jakiejś takiej historii właśnie pierwszej miłości skręca to właśnie w trochę inną stronę i chciałem spytać, na jakim etapie w ogóle pracy nad tym komiksem to się wydarzyło?
Tak. Bardzo tak słusznie dedukowałeś, bo to wyglądało tak, że ja kilka lat temu sobie pisałem różne takie historyjki, takie wprawki literackie i napisałem historyjkę o tym moim pierwszym zakochaniu, takim y, zakochaniu bardzo, bardzo nieśmiałym, nieudolnym. I, I to był pierwotny tekst. Jak skończyłem Jasło, to od razu w zasadzie pomyślałem, że ja będę to rysował. I faktycznie połowa, no, nawet nie wiem ile on, on no chyba troszkę więcej niż połowa objętości komiksu to jest historia tej, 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 tego pierwszego zakochania. A potem ja mówię, no ale to by pasowało jakiś morał z tego wyciągnąć, że, że byłem taki, prawda, nieudolny, nieśmiały, niewierzący w ogóle w siebie. No, no, no powiedzmy to tak, takie powszechne, żeby może ktoś, ktoś coś może górnolotnie powiem, ubogacił się może po, po lekturze. Więc dlatego stąd w tym komiksie jest sporo nawiązań do y, tekstów poetyckich, które mi towarzyszą mi od dawna i które bardzo lubię, wydały mi się godne przypomnienia i generalnie uważam, że są mądre, trafne. Na przykład Leo Lipski, który jest według mnie zupełnie zapomniany, albo, albo Jonasz Kofta, który nie jest zupełnie zapomniany, ale jednak nie jest popularny. I dlatego zacząłem rozwijać tą historię właśnie o wątki takie z mojej codzienności. I też wydało mi się to też całkiem naturalne, że, że ja autentycznie uważam teraz, że ja, tak, tak się mówi, że nie można zrozumieć kobiety. Ja myślę, że można zrozumieć, tylko trzeba chcieć. Kobieta jest no, dużo bardziej skomplikowana i zawsze była, że tak powiem, spychana, więc, więc wystarczy postawić się w jej, w jej pozycji i wyobrazić sobie, jak, jak, jak one muszą walczyć na co dzień. A, a muszą, tak naprawdę.
A myślisz, że mógłby powstać taki rewers tego albumu opowiadany z perspektywy kobiecej?
Dzisiaj rano mi się przypomniało zupełnie tak od czapy piosenka Kai, która śpiewała, gdyby, to chyba Kaja, przepraszam, czy jakaś tak, gdybym mogła być mężczyzną jeden dzień. Kaja, byłabym Supermanem. No to y, chyba mogłaby, jak, jak najbardziej, czemu nie? Przecież jest twórczyń komiksowych masę, mogłyby narysować, jeżeli będą chciały. Ale ja chciałem, żeby to było takie męskie spojrzenie na kobiecość. No takie, takie moje.
Mm. A, e, nie kusiło cię, żeby właśnie trochę bardziej zagrać tam tą popkulturą, bo tam mamy i Gwiezdne Wojny, i Robocopa, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, tylko one się pojawiają tam na pojedynczych stronach gdzieś w tle.
Tak, tak, no. Tak, tak, cameo takie, tak, no.
Tak, tak, tak. Nie kusiło cię, żeby jakoś więcej, nie, nie łączyły się te dwa tematy jakieś bardziej?
Wiesz, dobra, w Robocop, dobrze, czy Robocop tam, była tam policjantka, silna rola kobiety, no mogłem te, no jak on, Ripley z, z Aliens mogłem też umieścić, no Holender nie pomyślałem, no to jak będę, że drugą część, drugi tom będę wydawał, to, to wtedy, nie, dla mnie ta, ta popkultura, ja może, bo to wychodzi z moich zainteresowań. Ja owszem oglądałem Predatora, widziałem oczywiście Gwiezdne Wojny, wiadomo, tam jakiś y, hardware, który tam, ciekawe czy ktoś rozpoznał, że to jest film Hardware, totalnie chyba zapomniany film, tam taki robot jest y, w komiksie. Y, ale dla mnie popkulturą były na przykład muzyka y, Jarre'a, Jean-Michel Jarre'a, y, starsi panowie, ja naprawdę tego słuchałem. No, to, to było dla mnie popkulturą. No dlatego tutaj jest popkultura, tylko taka moja, taka, taki mój popik.
A powiedz, czy praca nad Jasłem w jakiś sposób przygotowała cię do zrobienia tego drugiego albumu? Co, czego się nauczyłeś na przykład przy debiucie, co wykorzystałeś przy pracy nad tym albumem?
No tak, no, na pewno, na pewno mnie nauczyła tego, że y, trzeba najpierw zrobić sobie porządny scenariusz. To, bo Jasło to... <laughs> Ja po prostu na początku, jak podchodziłem do rysowania Jasła, to mówię, to będzie po prostu płynęło. Tutaj te płonące budynki i, i rozwalane. A potem mówię, cholera jasna, ale to chyba będzie nudne. A, ale to ta historia, to po prostu tworzyłem ją krok po każdej stronie, myślałem, co będzie na następnej stronie. Ale tutaj to ja już wiedziałem, co, co, co będzie na następnej stronie. I co będzie na ostatniej stronie. Kto będzie na ostatniej stronie, też wiedziałem. Od pewnego momentu. <laughs> Oczywiście.
Też trochę z innej beczki zauważyłem, że nie ma w tym komiksie notki twojej biograficznej.
Tak.
Jest tylko takie lakoniczne zdjęcie i lakoniczne stwierdzenie przy pracy.
Zdjęcie przy pracy. Przy pracy.
Z czego to wynika?
Ja myślę, że ja już w tym komiksie tak bardzo się odsłoniłem, że już, już wszystko wyjąłem. Tutaj nie ma żadnych tajemnic. Proszę? Okej. No, tak, <laughs> także tu mi narzeczona podpowiada coś, tego nie usłyszałem. Co ty mi mówisz? Co? Nie, myślę, że wystarczy. Mnie się bardzo podoba, że y, dawno, dawno temu, jak y, ja czytałem komiksy, to ja, to ja po prostu nic o tych autorach nie wiedziałem. I oni byli tacy, to było fajne, że oni byli tacy ukryci. Y, mnie się to podoba. Bo nie ja jestem tutaj ważny, tylko y, dzieło, znaczy komiks jest ważny, a ja nie. Ja, ja, ja bym chciał, żeby komiks był popularny, ale ja? Ja to jestem swój, prywatny. Dla, dla, dlatego nie, nie dałem tam żadnych, tam, który rocznik jestem. Jak ktoś bardzo chce, to znajdzie.
Ale trochę coś tam chyba można wywnioskować z komiksu.
No. No tak, oczywiście. No jeżeli to jest początek lat dziewięćdziesiątych, a ja jestem tam na wstępie liceum, no to można się domyślić, że ja jestem, powiedzmy, druga połowa lat siedemdziesiątych.
I tam też pada takie stwierdzenie, że było wiele rzeczy, które robiłeś po raz pierwszy przed pięćdziesiątką.
Tak, tak.
I chciałem spytać, czy masz jeszcze jakieś takie rzeczy, które chcesz zrobić po raz pierwszy?
Ach, to jest bardzo, to, to jest bardzo dobry sposób, żeby się nie nudzić. Żeby, co, co człowiek tak naprawdę robi przez całe życie? No zabija nudę. Po prostu ucieka przed nudą. Więc żeby nie popaść w jakiś marazm z dnia codziennego, żeby to nie była mordęga, to trzeba się starać robić coś po raz pierwszy w życiu. No. Na przykład po raz pierwszy w życiu się zakochać z wzajemnością od pierwszego wejrzenia. To jest bardzo przyjemne. I wszystkim życzę. No.
No, także na, na pewno są jakieś rzeczy, które chcę. Ja, ja na przykład unikam sportów ekstremalnych, bo, bo nie, ale już na siłownię to się zapisałem po raz pierwszy. <laughs> Proszę? Kajaki. Tak, byliśmy na Suwalszczyźnie, było fantastycznie. Płynęliśmy rzeką Czarną Hańczą, tak jest. Bardzo było pięknie.
To w zależności od prądu też może być dość ekstremalne.
<laughs> Nie, to chyba, no raczej ten odcinek był tak, tak łagodny, no ale fajnie, z dziećmi sobie płynęliśmy. Z takimi już dużymi dziećmi. Bo już jesteśmy w tym wieku, że mamy duże, duże dzieci, nawet wyższe od nas.
Który element bardziej się zmienia podczas pracy nad komiksem? Scenariusz przerabiasz na przykład więcej razy, czy może dopracowujesz rysunki, zmieniasz?
Nie. To, to scenariusz ewoluuje tak troszeczkę, może jakieś tam y, akcenty kładę na, na, na trochę co innego niż myślałem, że położę, ale rysunki ja rysuję tak, że, że ja projekt strony to jest w ogóle tak, tak na takiej malutkiej karteczce, ja tylko zaznaczam punktowo, co ma być, rysuję stronę ołówkiem, potem rysuję, yy, siedzę tam ileś tam dużo godzin, z reguły siedzę nad każdą stroną, rysuję i to już jest na gotowo. Żadnej strony nie poprawiałem, yy, nic nie, nie dorysowywałem później. Nie, ja już uważam, następna strona, następna, następna. To jest zresztą bardzo przyjemne, jak już wiem, że skończyłem stronę. I w zasadzie zapominam o niej, ale następna jest już najważniejsza.
Chciałem cię spytać o dialogi w twoich komiksach, bo Jasło jest nieme.
Nieme.
Tutaj mamy głównie taką dominującą pierwszoosobową narrację. Mm, jakiś awers do pisania dialogów?
Ym...
Czy po prostu w tych historiach nie były e, konieczne?
W tych, w tych, tak, w Jaśle kompletnie nie były konieczne dialogi. Tutaj też, bo ja mówię tutaj o procesie i o moich emocjach, więc można by było jakieś, ale to one by były, nie, dla mnie by były sztuczne, musiałbym się jakoś wysilać, żeby coś tam... Nie, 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 nie czułem potrzeby dialogów. Ale też, prawdę mówiąc, w tych moich wprawkach literackich, o których tam wspomniałem na wstępie, nie ćwiczyłem się w dialogach. Chyba mnie głównie myśl interesuje niż rozmowa.
Masz już jakąś myśl na kolejny komiks?
Na nas. Myśl mam, nawet, nawet nie na jeden, tylko teraz chciałbym taki komiks narysować, do którego muszę zrobić fajny, taki pogłębiony research, więc gromadzę teraz materiały i, i będę myślał nad scenariuszem.
Czyli kolejna rzecz oparta na jakichś rzeczywistych wydarzeniach?
Na rzeczywistych wydarzeniach, ale nie moich. Nie osobistych, ale chyba bardzo mi się spodobał temat y, zgłębiania meandrów kobiecości i ich, i to mnie interesuje. Tak.
Czy mamy może e, pytania z publiczności?
Którą, ponieważ Państwo tego nie widzą, doszło ze dwie osoby, więc, więc jest już mały tłum. Łukasz. No, Łukasz się uśmiecha.
Nie czytałem tego nowego komiksu, więc nie wiem, o co zapytać jeszcze.
<laughs>
To można o wszystko teraz, jak się nie czyta.
Tak właśnie, jak nie czytałeś, to wiesz, to wal. Dlaczego jest czarno-biały? Bo gdyż... Yy, <laughs> ale nie, autentycznie, bo myślałem, żeby go pokolorować. Bardzo dobre pytanie, dzięki. Yy, myślałem, żeby go pokolorować, ale w pewnym momencie zauważyłem, yy, że kilka stron, nie wiem ile i nie wiem które, rysowałem markerami, które nie są wodoodporne. Miałem go malować akwarelą. I jak to zauważyłem, mówię, nie, to ja nie mogę, po prostu mi się rozmarzą i będę musiał rysować na nowo, a tego bym nie chciał.
Nie chciałeś wprowadzić jakiegoś częściowo koloru? Na przykład? Bo też takie rozważania.
No, że, że częściowo, ale to też by musiało mieć jakiś sens yy, fabularny, po coś. No, pe- pewnie bym mógł, no nie wiem, ostatnią stronę mogłem pokolorować, ale nie wiem, czy wydawca by się ucieszył, Timur by się ucieszył, że jedna strona będzie kolorowa, bo to podroży pewnie znacznie yy, całą, całą zabawę. Kolejne pytanie. Dlaczego jest taki krótki? Dobre pytanie. Nikt go nie zadał, ale chciałbym po prostu wyczerpać te nasze pół godziny, jeszcze dwie i pół minuty. Dlaczego jest taki krótki? Każdą stronę, proszę Państwa, prawie każdą, to ja rysuję kilkanaście godzin, a ten, y, tego Jowisza nad, nad blokiem to rysowałem z tydzień. Y, I tak y, trwało to z półtora roku ten, ten cały proces. Dlatego jest taki krótki, bo gdyby miał być dłuższy, to bym jeszcze za, za kolejny rok na przykład byśmy się dopiero spotkali.
A który z tych komiksów poleciłbyś?
Czy, czy Jasło, czy... czy...
Jak miałbyś tylko jeden do wyboru? Uważasz na przykład, że o najntisach jest jakoś w pewien sposób bardziej doj- dojrzalsze?
O, o, to jest bardzo dobre pytanie.
Bardziej dojrzałe?
No, o, to są zupełnie inne komiksy. Tam już jest z sali pytania, ale za, zaraz odpowiem. Yy, to yy, najntisy i Jasło totalnie różne komiksy. I również jest jakość wydruku inna, więc mnie się bardziej podoba, podobają najntisy, chociaż równie dużo pracy włożyłem w jeden i w drugi. No ale najntisy są po prostu ładniej wydane.
Chciałem zapytać, nie czytałem jeszcze nineties.
Jasne.
Chciałem zapytać, jak oceniłby pan ton komiksu? Czy jest on raczej taki bardziej gorzki, bardziej słodki? Nie słychać nic, nie?
Ty, słychać, słychać, tak, tylko może, może tutaj, bo, bo to się nagrywa i ma być dużo odsłon, pan mówił, ten, który ustawiał kamerę, więc powtórzę pytanie. Yy, czy ton najntisów jest słodki czy gorzki?
Czy mdły? To nie padło. To jest moje dopowiedzenie. Myślę, że ton najntisów jest raczej lekki. Nie chcę, żeby to było w jakikolwiek sposób przygnębiające czy dołujące. Nie, po prostu taki jak, jak codzienność wygląda. No tam miejscami jest taki sobie, powiedzmy, neutralny, ale chciałem, żeby to było raczej służyło rozrywce niż, niż dołowaniu się.
Super. Tym
Coś obecnie na warsztacie?
Na warsztacie właśnie jest, nie słuchałeś, tak, tak, ale tutaj yy, redaktor <laughs> krąży, więc na warsztacie jest zbieranie materiałów do następnego komiksu.
słuchałem, było.
Najprawdopodobniej to będzie właśnie o kobiecości, yy, ale uwaga, z punktu widzenia kobiety. Kobiecość z punktu widzenia kobiety rysowane przez faceta. To jest, to jest naprawdę, postawiłem poprzeczkę jeszcze wyżej. Łukasz.
Czy, czy w nowym komiksie mamy dużo nawiązań do architektury? Czy dalej to jest ważna część jakby tego komiksu?
To jest bardzo dobre pytanie. Czy jest dużo nawiązań do architektury? Pojawia się architektura, niemniej to nie jest komiks o architekturze, jak było Jasło, bo Jasło było totalnie tylko, praktycznie tylko i wyłącznie o architekturze. Tutaj są jakieś budynki, ale yy, one są, na pewno to nie są te budynki, które oprócz szkoły, yy, oprócz budynku szkoły, to nie są te budynki, które towarzyszyły tym wydarzeniom. One są. Ja lubię rysować architekturę, ale ona nie była tu istotna. Nie, nie, nie. Bardziej myśl yy, i, i, ta, i kobieta.
Jeśli nie mamy więcej pytań, dziękuję bardzo.
Masz, dziękuję. Ja również dziękuję.